Drzwi otwarte U M C S to wyjątkowy czas dla uczelni. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. To okazja do zaprezentowania zalet uniwersytetu i zachęcenia potencjalnych kandydatów do wybrania właśnie naszej uczelni.
Kandydaci będą mieli okazję poczuć atmosferę panującą w murach naszej uczelni, zapoznać się z ofertą programową, a także poznać studiujących tutaj ludzi.
szóstego marca studenci, wykładowcy i wszyscy pracownicy U M C S-u otworzą drzwi uczelni i przywitają swoich gości.
My zajrzymy za kulisy i postaramy dowiedzieć się, co na ten dzień przygotował nasz uczelniany klub A Z S U M C S.
Maciej Janowski.
I Patryk Jakubczak.
Zapraszamy na specjalny odcinek Przerwy w grze. Cześć, jest ze mną Dominik Małys z Biura Sportu U M C S. Cześć Dominik.
Cześć.
Dominik, powiedz nam, co Biuro Sportu przygotowało na nadchodzące drzwi otwarte.
Jeżeli chodzi o Biuro Sportu, to przygotowaliśmy dla licealistów i wszystkich szkół średnich turniej o Puchar Rektora. Taki turniej przygotowywany jest oczywiście rokrocznie. Rokrocznie cieszy się oczywiście coraz większą popularnością. W tym roku mamy rekordowe, rekordową ilość zgłoszeń, ponieważ zgłosiło się do nas około czterdziestu szkół. Jeżeli chodzi o sam turniej, prowadzimy, to, prowadzimy turniej w najpopularniejszych dyscyplinach. Jest to koszykówka, jest to siatkówka, jest to futsal, tenis stołowy, pływanie. No i tutaj należy wspomnieć oczywiście o nowości. Nowość to jest e-sport. Będziemy mieli rozgrywki w FIFA. No i oczywiście zapraszamy zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Co ważne, turniej skierowany jest do wszystkich szkół partnerskich, jeżeli chodzi o nasz uniwersytet, ale też wychodzimy z inicjatywą, żeby, żeby nawiązywać nowe stosunki. Dlatego, dlatego na przykład mamy zgłoszenia z województwa podkarpackiego, z województwa mazowieckiego.
Czyli mo-, możemy się spodziewać wielu emocji też na tych turniejach, skoro ty, tyle zgłoszeń, tak jak mówiłeś, rekordowa ilość i idziecie z duchem czasu, tak? Bo e-sport, FIFA, czyli stawiacie na to, co wśród młodzieży się teraz też rozwija bardzo prężnie. Może opowiedz jeszcze nam o tym, co należy zrobić już będąc studentem U M C S-u, by dołączyć do sekcji A Z S-u.
Jeżeli chodzi już o naszych aktualnych studentów, w zasadzie, w zasadzie procedura jest bardzo prosta. Należy wejść na naszą stronę a z s u m c s kropka p l, znaleźć formularz, zostań A Z S-iakiem, wypełnić formularz, formularz zgłoszeniowy, zapisać się do sekcji i jak najbardziej zapraszamy na treningi.
Z czym wiąże się takie To, to bycie właśnie A Z S-iakiem, jakby co, co A Z S oferuje?
Jasne. Jeżeli chodzi o sekcje sportowe, mamy około czterdziestu sekcji, sekcji, sekcji akademickich i ośmiu sekcji, ośmiu sekcji wyczynowych. Em, sekcje akademickie przeznaczone są dla, dla osób, które, które rzeczywiście wcześniej, wcześniej w coś grały i rzeczywiście ten, ten sport jakoś u nich był, był w życiu. A jeżeli chodzi o sekcje wyczynowe, no to są tutaj praktycznie w stu procentach już profesjonaliści w najwyższych ligach w zasadzie w Polsce rywalizujemy z powodzeniem.
Czyli dla tych wyjątkowo zdolnych jest taka szansa, żeby z tej sekcji się dostać do tych sekcji zawodowych?
Jasne, jak najbardziej. E, przewidziana jest rekrutacja z sekcji akademickich do sekcji, do sekcji wyczynowych. E, w gruncie rzeczy tak to się odbywa i, i tak robimy po prostu profesjonalnych, profesjonalnych sportowców, takich tworzymy.
A, a jak radzą sobie wasze sekcje na chwilę obecną?
Jeżeli chodzi o nasze sekcje, no to oczywiście mamy, mamy tutaj nasze koszykarki, Pszczółki, Polski Cukier, A Z S U M C S Lublin w Ekstraklasie. E, mamy, jesteśmy jednym z najlepszych klubów lekkoatletycznych w Polsce, jesteśmy jednym z lep-, najlepszych klubów, jeżeli chodzi o pływanie w Polsce. E, mamy pierwszą ligę, pierwszą ligę, pierwszą ligę futsalu, e, mamy pierwszą ligę piłki ręcznej kobiet. E, tych sekcji jest naprawdę dużo, tych osiągnięć jest naprawdę dużo. E, no i moglibyśmy tu siedzieć godzinami i opowiadać o tych wszystkich sekcjach, jednak e, no, myślę, że zbraknie nam czasu.
No tak. Właśnie ostatnio też głośno było o, jak wspomniałeś, sekcji lekkoatletycznej, która jest, która z powodzeniem bierze udział w różnych zawodach. I ostatnio głośny był transfer Hoffmana właśnie do sekcji A Z S-u. Zdradzisz może, jak, jak udało wam się pozyskać tak gorący towar, że się tak wyrażę, jeśli chodzi o rynek lekkoatletyczny.
Jeżeli chodzi o pozyskanie tutaj Karola Hoffmana, no to tak jak on wcześniej wspominał w wywiadach, chciałby zdobyć drużynowe Mistrzostwo Polski. Ehm, takiego trofeum jeszcze nie ma w jego, w jego dorobku. Chciałby je zdobyć, no i uważam, wszyscy uważają, że jesteśmy najlepszym pretendentem do tego, żeby po raz kolejny takie drużynowe Mistrzostwo Polski zdobyć. Ehm, no tutaj należy wspomnieć jeszcze o bardzo też świeżym temacie transferu Małgorzaty Hołub-Kowalik. No jest to, jest to doskonale wszystkim znana, wszystkim znana biegaczka. Myślę, że, myślę, że z powodzeniem będzie reprezentować zarówno, zarówno klub, jak i uniwersytet na, na Igrzyskach Olimpijskich.
To kończąc już temat, wrócimy jeszcze na chwilę do drzwi otwartych. Czy mógłbyś przybliżyć nam, kto będzie reprezentował A Z S na, na drzwiach otwartych i kto, kogo będzie można spotkać właśnie, kto pomoże tutaj potencjalnym kandydatom?
Na stoiskach A Z S U M C S Lublin będą dostępni wszyscy sportowcy, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o nasze sekcje.
Z każdym sportowcem będzie można porozmawiać. Staramy się zapewnić sportowców z każdej sekcji, zarówno akademickiej, jak i, jak i wyczynowej, tak aby studenci, nasi potencjalni studenci mogli się zapoznać z, z ofertą, z ofertą naszego klubu i uniwersytetu.
Dziękuję bardzo. To był Dominik Małys z Biura Sportu U M C S. Dziękuję, Dominik.
Dzięki.
Słyszałem, że grałeś kiedyś w kosza. Może byś spróbował swoich sił w A Z S-ie.
Ty w sumie jesteś bardzo wysoki i też byś się nadał.
Dobra, to chodź, sprawdźmy swoją kondycję.
A może ja najpierw bym spróbował swojej dziennikarskiej kondycji. Moim gościem jest Karol Obarek, zawodnik, koszykarz klubu A Z S U M C S Start Lublin. Witaj.
Cześć, witam.
I na początek takie pytanie, jak zaczęła się twoja przygoda z koszykówką?
Przygoda z koszykówką zaczęła się od tego, iż mój tata jest trenerem i od małego gdzieś tą koszykówkę mi wpajał. Biegałem za tą piłką w szkole, później na treningach i tak zostałem do dzisiaj.
Pamiętasz swój pierwszy mecz?
Tak, pamiętam, to było gdzieś w podstawówce z, z chłopakami dwa lata starszymi ode mnie. Byłem mega zestresowany i tam musiałem się naprawdę postarać, żeby za nimi zadążyć.
Ile punktów wtedy rzuciłeś?
No, około dwóch punktów gdzieś mi się udało tam dorzucić, to dla mnie było wielkie przeżycie.
Każdy początkujący sportowiec już w zasadzie od małego ma takiego swojego idola, który jest, w którego jest wpatrzony, którego podziwia. Ty masz takiego? Miałeś takiego?
W zasadzie mam dwóch. To na pewno jest Michael Jordan, gdzieś to jest ulubiony koszykarz wielu zawodników, ale takim moim najbardziej ulubionym zawodnikiem jest Carmelo Anthony, który zaczął w dwa tysiące trzecim roku, gdzie tak naprawdę się zacząłem interesować N B A.
Co w nim najbardziej podziwiasz?
Ofensywny talent, tak? Ja jestem ofensywnym zawodnikiem i dlatego też mi się wydaje, że najbardziej się z nim utożsamiam.
Co sprawiło, że dołączyłeś do klubu A Z S?
Na pewno osoba trenera Przemka Łuszczewskiego. Po wielu rozmowach z trenerem zdecydowałem się dołączyć tutaj do A Z S-u, do klubu. Przedstawił mi naprawdę fajny plan tego roku i tego sezonu.
Jak byś zachęcił niezdecydowanych, żeby dołączyli do klubu A Z S?
Myślę, że każda aktywność fizyczna jest dobra dla, dla zdrowia, dla samopoczucia. Myślę, że w naszym A Z S-ie jest wiele sekcji do wyboru i każdy znajdzie coś dla siebie.
Kariera sportowców to chyba nie dla nas.
Daj spokój, dawno się tak nie zmęczyłem.
Na pewno wśród kandydatów znajdzie się ktoś bardziej utalentowany.
Jeżeli chcecie dołączyć do A Z S U M C S, to wpadajcie na drzwi otwarte naszej uczelni.
Szukajcie stanowiska A Z S-u, a tam wszystkiego się dowiecie.
A jeżeli chcecie dopingować swój ulubiony zespół w turnieju Puchar Rektora, to zapraszamy szóstego marca do Centrum Kultury Fizycznej U M C S.
To już wszystko. Za uwagę dziękuję i Maciej Janowski.
Patryk Jakubczak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.